Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra teraz, co nie, no to dobra, już się chyba teraz rozpoczynają ten no teraz te no trudne sprawy, co nie, no to muszę obejrzeć nowy sezon trudnych spraw, co nie, no to dobra, a to teraz dobar, co nie, no to ten tego, no to chyba za parę minut przybędzie tutaj do nas Alina i Hubert, czyli moje słodkie szkraby, co nie, no to dobra, ale teraz dobra, no to idę teraz po tą no butelkę lemoniady i idę oglądać dalej te no trudne sprawy, co nie no.
To teraz ja to idę obejrzeć, co nie, no to okej.
No to teraz dobra, co nie, i właśnie tak jak to powiedział król Edzio, czyli zaraz tutaj wróci Alina i Hubert, co nie, no to oni ten no tutaj zaraz wrócą. Co nie, no to ten tego, no to zaraz oni będą i pójdą po szkole do swojego domku, czyli tam, gdzie Edzio mieszka, co nie, no to tak to właśnie było, co nie. No to dobra, a to teraz dobra, co nie, no to już ja wam teraz pokazuję Alinę i Huberta, co nie, no to ja już ich wam teraz pokazuję, co nie, no to okej.
No to dobra Hubert, no to my teraz już teraz, no to my jesteśmy w tej no naszym domku, co nie, no to jak Hubert, czy my ten tego teraz idziemy tam potem no iść sobie poglądać tą no telewizję, bo teraz no wujek Edek chyba coś ogląda, bo on tam ma jakiś tam swój ulubiony serial, tylko ci czekaj, jak się on nazywa, to chyba jest M jak miłość albo Klan, ale chyba ten na drzewie albo Moda na sukces, czy jakoś, czy tam no Kartel Łosiów ze Szkolnej 17, no ja tego nie wiem, ale chodźmy do naszego domku zobaczyć, co robi Edzio, co nie, no to okej.
No to dobra Alina, ja też ten no nie wiem, co on tam ogląda, co nie, ale pewnie to jest M jak miłość albo Klan ten no na drzewie, albo Dynastię chyba Piastów, albo Miodowe Lody, czy Świat według Badziewnych, czy coś, on na pewno coś z tego ten no ogląda, co nie, no to dobra, zobaczmy, co tam się u niego dzieje, co nie, Alina, no to chodźmy tam do mojego taty, a twego wujka, co nie, no to my już tam do niego chodźmy, co nie, no to zobaczmy, co on tam ogląda, co nie, no to okej.
No to dobra, a teraz czas teraz no teraz zobaczyć, co robią Pysio i Mandarynka na cmentarzu, bo jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, no to właśnie oni dwaj poszli wypić ukradzioną wódkę, co nie, i wypić tam jeszcze jakieś tam no inne alkohole, co nie, no to dobra, no to teraz ten tego, no to teraz czas iść po te no pokazać wam tych no Pysia i Mandarynkę, co nie, no to ja już ich wam teraz pokazuję, co nie, no to okej.
Hej ty mandarynka, chyba my za bardzo się zachlaliśmy, co nie, że my się tak schleliśmy, że aż leżymy teraz w kaplicy sobie tak leżymy, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to może chodźmy, wstańmy stąd teraz i no chodźmy tam, gdzie mamy, czyli do Janka i Inki, co nie mandarynka, ja też muszę chyba iść ten no teraz do innego miejsca na cmentarzu, co nie mandarynka, no to stąd chodźmy, co nie, no to okej.
No o co Pysio, no to jak Pysio, no to ten tego, czy my ten teraz idziemy tam za tą no kaplicy iść po tego no po tych no Janka i Inkę, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak, no to może teraz no to tam chodźmy gdzieś indziej, co nie, no to jak Pysio, czy my tam no idziemy tam do tego no naszego legowiska na cmentarzu niedaleko grobu Mietka, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to dobra, wstaję i idę o coś teraz spytać Mietka, co nie, no to tyle w temacie, co nie, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, i właśnie tak niech teraz ten no będzie teraz koniec no tego no odcinka, co nie, no to jak wam się podobało, no to piszcie w komentarzach, co nie, ale ja na razie zakończam ten no odcinek, no i idę tworzyć kolejny z tej no serii, co nie, nie będę spoilerował, ale w następnym odcinku też ci pokażę coś ciekawego, co nie, no to jak ja wam to zaraz pokażę, co nie, no to okej.